Ochotnicza Straż Pożarna w Przewozie ma nowy wóz strażacki. Uroczystego przekazania pojazdu dokonano w sobotę dwudziestego dziewiątego października na terenie siedziby warsztatu terapii zajęciowej. Tego dnia zorganizowano też festyn rodzinny dla mieszkańców sołectwa oraz spartakiadę osób niepełnosprawnych. W wydarzeniu uczestniczyli przedstawiciele Urzędu Miejskiego na czele z burmistrzem Piotrem Kozłowskim i jego zastępcą do spraw społecznych Dorotą Stępień, przewodniczący i wiceprzewodniczący Rady Miejskiej Rafał Sucherman i Artur Matera, powiatowe i gminne władze Ochotniczej i Państwowej Straży Pożarnej, dyrektorzy placówek oświatowych, różnych jednostek i instytucji oraz lokalna społeczność.
Przepraszam, Krześniaka, komendanta gminnego Ochotniczej Straży Pożarnej. Witam serdecznie pana Mieczysława Podstawowej numer cztery w Kozienicach wraz z reprezentacją.
Zgromadzonych powitała kierownik W T Z Marlena Sankowska.
Nastąpi również otwarcie Spartakiady Osób Niepełnosprawnych.
Następnie o historii jednostki O S P w Przewozie opowiedział prezes Andrzej Lenarczyk.
Rady. Dzisiaj właśnie w jedenastą rocznicę istnienia jednostki świętujemy przekazanie nam nowego samochodu, który obiecujemy użytkować z pożytkiem dla mieszkańców.
Jednostka działa od października dwa tysiące jedenastego roku i obecnie liczy sobie trzydziestu czterech druhów.
Dziękuję.
Uroczystości strażackie rozpoczęto od złożenia meldunku przez druha Mateusza Zielonego wiceprezesowi Zarządu Oddziału Powiatowego Związku O S P w Kozienicach druhowi Mieczysławowi Jelonkiewiczowi.
Panie prezesie, dowódca uroczystości Ruch Zielony melduje pan oddział na uroczystość związaną z okazji przekazania samochodu do O S P Przewóz.
Następnie dokonano symbolicznego przekazania nowego samochodu pożarniczego jednostce. Wartość tego pojazdu to sto tysięcy złotych, a jego zakup został w pełni sfinansowany z budżetu gminy Kozienice. Nowy samochód został poświęcony przez księdza Tomasza Pastuszkę. Następnie głos zabrali zaproszeni goście.
Można powiedzieć, że jesteśmy świadkami historycznego wydarzenia, bo oficjalnie włączamy do służby, do O S P w Przewozie pierwszy w jej historii lekki samochód specjalistyczny Volkswagena Craftera. Ogromnie się z tego cieszę, ale to też taki milowy krok w rozwoju tej jednostki. Przed Wami wiele nowych wyzwań, trudy podejmowania odpowiedzialnych zadań strażackich, ale możecie liczyć też na moje wsparcie i moją pomoc, tak samo i Rady Miejskiej w Kozienicach. Dzisiaj przekazujemy Wam ten samochód, lekki, specjalistyczny i mam nadzieję, że będzie Wam służył i będzie wykorzystywany zgodnie ze strażacką dewizą Bogu na chwałę, ludziom na pożytek.
Gratulacje i życzenia przedstawicielom O S P w Przewozie przekazali zastępca komendanta powiatowego P S P w Kozienicach brygadier Paweł Kowalski, wiceprezes zarządu oddziału powiatowego Związku O S P w Kozienicach druh Mieczysław Jelonkiewicz oraz prezes zarządu oddziału gminnego Związku O S P w Kozienicach druh Roman Frąckiewicz.
Które w tym miejscu funkcjonuje i za co serdecznie dziękujemy. Naprawdę sale, która stawiana
Wszystkim gościom za przybycie podziękował Andrzej Lenarczyk, który poza tym, że jest prezesem O S P w Przewozie, jest także sołtysem miejscowości.
Dziękować przede wszystkim za przełożonym, pani dyrektor też również.
Oficjalną część tej uroczystości zakończono złożeniem meldunku oraz pamiątkową fotografią. Kolejnym ważnym wydarzeniem była Spartakiada Osób Niepełnosprawnych. Przedsięwzięcie to od lat organizowane jest przez Stowarzyszenie na Rzecz Osób Niepełnosprawnych i ich rodzin Sami Sobie przy współudziale Warsztatu Terapii Zajęciowej. Jego głównym celem jest przede wszystkim integracja lokalnej społeczności oraz placówek zajmujących się osobami niepełnosprawnymi.
Poza członkami stowarzyszenia biorą udział tutaj osoby z niepełnosprawnościami z gminy Kozienice. Przede wszystkim reprezentanci placówek szkolnych, Szkoła Podstawowa numer trzy, Szkoła Podstawowa numer cztery, reprezentanci Szkoły Podstawowej numer jeden, Środowiskowy Dom Samopomocy, uczestnicy właśnie z, ze Środowiskowego Domu Pomocy.
Dla przybyłych zorganizowano różnego rodzaju gry i zabawy oraz konkurencje sportowe, takie jak rzut piłką do kosza, slalom z udziałem osób poruszających się na wózkach, strzał z łuku do celu. Nie mogło zabraknąć też występów artystycznych z udziałem podopiecznych W T Z, Środowiskowego Domu Samopomocy i członków Stowarzyszenia Klubu Seniora Złota Jesień. Były też specjalne medale dla wszystkich uczestników imprezy oraz nagrody rzeczowe dla najlepszych w poszczególnych konkurencjach.
Kolejna uroczystość, która integruje lokalną społeczność i to w różnych dziedzinach, bo z jednej strony samochód strażacki, pierwszy specjalistyczny samochód w historii tej jednostki. Mam nadzieję, że to da takiego, jak to się mówi, tradycyjnego kopa do rozwoju, że ta jednostka perspektywicznie będzie chciała dalej prowadzić te działania, szkolić się, rozwijać i ja będę jako burmistrz i rada jako rada wspierać te działania. A drugie warsztaty terapii zajęciowej, a więc kolejna spartakiada dla osób niepełnosprawnych. Integrujemy tą lokalną społeczność także z osobami niepełnosprawnymi, którzy są przecież pełnoprawnymi członkami naszej społeczności, ale też y, przez tą rywalizację sportową namawiamy ich do y, aktywności, do podejmowania kolejnych wyzwań, łamania barier, rozwijania się, pracowania nad sobą, bo to też daje efekty w życiu codziennym. No i do tego pogoda sprzyja, październik, słońce świeci, więc ktoś na górze też nad nami czuwa.
Imprezę połączono z festynem rodzinnym, dlatego też uczestniczący w wydarzeniu mieszkańcy mieli okazję świetnie się bawić między innymi przy fotobudce i przy różnych stoiskach. Przedstawiciele P C K pokazywali, jak udzielać pierwszej pomocy. Pracownicy biblioteki przygotowali między innymi koło fortuny z nagrodami. Były też zabawy z bańkami mydlanymi i balonami, malowanie twarzy, gry i zawody dla najmłodszych, a także kiełbaski z grilla, chleb ze smalcem czy gorąca grochówka.